Pobawimy się dzisiaj w doktora? Co wy na to? Jest to sławna gra, której już pewnie większość osób może znało. Czekajcie. Telefon! Halo?
Hi there, how you doing, Nigel? Um, not that it's any of my business, but last time I saw you, it seemed to be quite Um, slightly
Halo? Kto dzwoni? Dobra.
Anyway, I'll see you later. Bye-bye.
Dobra, jaki dzisiaj mamy plan na dziś? Czekajcie, to nie takie łatwe. Pora coś napisać. O, dzisiaj e, będziemy, proszę państwa, e, no ja myślę, że dzisiejszy dzień jest, będzie bardzo dobry. A, piękne. Jeszcze na komputerze musimy tutaj jeszcze... Tak, e, proszę o serce oraz spacja. Działaj, okej. Okay. A też trzeba myszką kliknąć. Działaj! Dobra. No to bierzemy może pierwszą operację. Siostro! Pierwsza operacja! Serca! Trzeba się rozgrzać. Czekajcie. Sprawdzę, czy paluszki mi działają. Okej. Dzień dobry. Podobno ten pan się nazywa Bob. Czemu go wszyscy za twarz łapią? Dobra, nieważne. Przejdźmy. No. Oj, gdzie... Bob. Gdzie mój zegarek? Bob! Zegarek. Oddawaj zegarka, Bob. O, zegarek! Nie! Kurczę. No, działaj. Chcesz się napić, Bob? Chcesz się napić? Co ty na to? Masz, pij. Dobra. Dobra, no to pora użyć młotka. I raz. I dwa. Bob! O! Siostro! Zrobione, trzeba użyć strzykawy. Siostro! Po co mi ta piła? Masz, Bob. Dobra. Jeszcze spokojnie. Pacjent traci dużo krwi. Wbijaj się!
No. O. Czemu nie chcesz? O. Dobra. To jest wcale niepotrzebne. Bob. Jezus! Nie martw się, Bob. Koty to zeżrą. Dobra. A to co to jest? Niepotrzebne mi to. Idź stąd. Wychodź! To jest... O, o. Nie martw się, Bob. To też ci nie jest potrzebne. Dobra, teraz trzeba ten żołądek otentegować. Tniemy, Bob. Tnij. Jest! Jest! Dobrze? Przestań krwawić! Przestań. O! Dobra. Trzeba to wyciągnąć. To niepotrzebne jest. A tylko przeszkadza mi. Dobra. O! Co to jest? Jakiś kosmita. Dobra. Mamy go z głowy. A co to tam robisz, skalpel? Hej! Nikt cię tam nie zapraszam. O! Trzymam! Okej, teraz trzeba coś tu odciąć pewnie. Uwaga, to jest nie... To jest niebezpieczne. Trzymaj się, Bob. Nie tylko współpracuj. Współpracuj, Bob! Dobra, są lekkie problemy, ale to nic. Udało się! O! Znowu mi to tam wpadło. Czekajcie, krwawi! Ojeju! E, nie, chodź tu! Dobrze, dobra, dobra, szczekaweczka, chodź. Chodź, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. No chodź. No chodź, bo krwawi. Szczekaweczko. Dobrze, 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 trzymaj się. A, że jest, jest, wszystko gra, wszystko gra. A! Już, co się dzieje? Siostro! A, tu kolorki. Ja cię nie mogę. Znowu krwawi! Nie! Co ty robisz, Bob? Przestań! Przestań krwawić! O. Iść.
To nic. Nie będę się nad tą uczulał, bo mnie oszukałeś. Dobra. Teraz w końcu się uda. No puszczaj mi. Idź. Czekajcie, nie trafiłem. No, a, a, a okej, prawie. Milimetry. Współpracuj, Bob, nie ruszaj tym sercem. Nie! Jest! Jest! Chodź, chodź do papy. Chodź, no chodź. No chodź, dobre serduszko. Dobrze, to już ci nie będzie potrzebne. Ech. Chodź tu, chodź tu, ty, ty, tylko się nie ruszaj teraz. Jest! Yeah. Oh, jesteśmy znowu w pokoju, teraz spiszmy, że sprawa. Dobrze było, tylko że Bob nie współpracował, bo jego twarz była taka ohydna, że nie mogłem zrobić spacji. Okej. Dobra. Też trzeba to kliknąć. Klik, klik, okej. Dobrze. Okej. Proszę. Wszystko działa. Dobra. Teraz nerki. Witaj, Bob. To znowu ja, twój ulubiony... Która jest godzina? dwunasta! Pora na obiad, Bob. Twój ulubiony... Ten... Surgeon. Najpierw zabierzemy ci to, to, tak? To ci nie jest potrzebne. Dobrze. Weź to z mojej ręki, okej. Jest, działa. No wejdź, tam już nie zaglądamy. Pacjent krwawi, siostro! Nie moje narzędzie! Nic się nie stało. Wszystko będzie dobrze, Bob, pamiętaj. Masz tu trochę narkotyka w oko, tak. No dobry, bo... O, a zegarka też chcę, zegarka ci nie... To czy bije? O, tu brew, lifting od razu, dobrze. Dobrze. Mm, o kurde. Uch, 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 uch. Chodź tu, wyciągnij. Patrz, co ci wyciągnę, Bob. Patrz. Mm. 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 Jest! Okej, wszystko gra, wszystko gra. Teraz tą niepotrzebną część wyciągnę. Patrz, co to jest? Co to? To twoje sztuczne włosy, tak? Siostro, pacjent krwawi! Jezus! O, właśnie tak. Znaczy teraz proszę mi tu... A, od razu lepiej. Co jest? Co jest? To nie ta strzykawa! Uh! Jest zielona! Uh! Nie widziałem cię!
Chodź szybko, szybko, bo patrz, coś narobił. Jeszcze, głębiej. Mocniej. Więcej. Szybciej. Wpychaj. Pchaj. Jedziesz. Jeszcze troszkę. Ej, jeszcze w ucho. Kurde. Ech. Jest? Dobrze. Tak się nie da spracować. Trzeba wyciąć ją. Dobrze. Szybciej. Gdzie to moje? Skąd to się? Chodź. Z jedną wytrzymasz. No? Nie. Koniec. A tak dobrze szło. A. A. Dobrze. Jeszcze ci wbiję na wszelki wypadek. No, masz. Lubisz to, co nie? O, nie, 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 nie. Teraz nie możemy popełnić żadnego błędu, siostro. Zero. A nie, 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 do mnie, do mnie. Bardziej w tą stronę. Bo cię teraz nie złapię. A zmienię sobie najłatwiejszą, na ładniejszą. A, pani łyżeczka, ty byś chciała, ale nie jesteś taka ostra. Dajesz! Krój się, Jezus! Okej, o to właśnie chodziło, to było delikatne. dziesięć mililitrów, bierz to wszystko! Wyrzucamy, wyrzucamy to, co niepotrzebne. To jest zasada chirurgii. Niepotrzebna? Chodź tu, chodź tu, piłeczko, chodź tu, mój... Co ty masz z tym jedze... Ach. Dobra! Trzeba to włożyć! Koniec... Dobra. Idealnie. Teraz trzeba tylko uformować. Idealnie. Znowu nie. No bo to się zawieruszyło i nie chcę... Młotek! Czym się tu pomożemy? Łyżka by się przydała. Weźmiemy szklankę. Przesuwaj się. Chryste, bo umierasz! A!
<sighs> Bob, nie rób mi tego! Czemu przecież było odcięte? Się zaraz przesunę. Szybciej! Wyciągaj! Wyciągaj! Będzie zaliczone! Aaaa! A tak było dobrze, Bob. Jeszcze normalnie sekundy. Oglądajcie następne etapy. Jak ja, doktor, operuje Boba tym, z innymi problemami. Na przykład jak będę mu operował jajka, to będzie operacja, tak? Więc komentujcie, subskrybujcie. Jak widzicie, prawie się udało, milimetry, niestety. Los chyba tak chciał. Więc żegnam się z wami. Cześć.